Pierwsze formy życia powstawały w wodzie. W płytkich strefach ciepłych mórz, oblewających prakontynent, pojedyncze komórki w procesie foto- i chemosyntezy opanowały umiejętność pozyskiwania energii. Rozwój i ewolucja wodnych organizmów zmusiła niektóre z nich do wyjścia na ląd. Ten proces wyboru strategii środowiskowej był powolny i powtarzał się wielokrotnie. Większość organizmów w trwającej miliony lat ewolucji radykalnie się zmieniła. Ale są też takie, których strategia się sprawdziła i dziś niewiele się różnią od swych przodków sprzed setek milionów lat. Należą do nich ślimaki. Ślimaki spotykamy w większości znanych nam środowisk, tak wodnych, jak i lądowych. Ślimaki, szukając dla siebie optymalnych rozwiązań, wykształciły płuca i wyszły z morza na ląd. Później część ze ślimaków płucodysznych powróciła do wody, tym razem słodkiej. Niektóre porzuciły roślinną dietę i stały się drapieżnikami. Inne nawet pozbyły się muszli. Wszystkie jednak łączy duże zapotrzebowanie na jony wapnia. Nawet te nagie potrzebują ich, aby wytwarzać śluz niezbędny do poruszania się, a także by się rozmnażać. Gatunki muszlowe potrzebują go szczególnie dużo. Ich podręczne domy, wapienne schronienia są bardzo trwałe. Są świadectwem życia nawet po upływie dziesiątek milionów lat. Wciąż fascynują wielu badaczy i kolekcjonerów. Przykładem są muszle morskich ślimaków z okolic Korytnicy, które są świadectwem bogatego życia w zatoce tropikalnego morza z okresu miocenu.
Helikalny skręt muszli ślimaki zawdzięczają niesymetrycznemu wzrostowi jednej strony ciała. Prosta ołówkowata muszla w toku ewolucji przegrała z silnie skręconą, bardziej ergonomiczną. Żyjące w lasach i wśród skał świdrzyki mają silnie skręconą, wrzecionowatą muszlę, a zbliżony rozmiarami krążałek silnie zwiniętą w dysk. Co jest praktyczniejsze? Być może wciąż trwająca ewolucja wskaże zwycięską strategię. Dziś oba rodzaje radzą sobie z wyzwaniami. Wszystkie gatunki powiększają muszle stosownie do wzrostu ciała. Ten młody świdrzyk ma jeszcze sporo do zbudowania, więc wapń jest mu bardzo potrzebny. Ślimaki chętnie zasiedlają tereny zasobne w wapń, a jeśli znajdują się tam ruiny wznoszonych przez człowieka budowli, to znakomicie. Bo w budownictwie człowiek, podobnie jak ślimaki, wykorzystuje wapń. Ulegające erozji mury to idealne źródło łatwo przyswajalnego budulca dla ślimaków. Niektórych gatunków wręcz próżno szukać poza dawnymi budowlami. Nawet związany z podmokłymi lasami ślimak dwuzębny jest częstym mieszkańcem ruin zabytkowej walcowni w Nietulisku. Wodne kanały i budowle z wapiennych piaskowców są dla niego optymalnym środowiskiem. Spośród krajowych ślimaków lądowych swą wielkością wyróżnia się winniczek. Jest swoistym olbrzymem, a jego muszle mogą przekraczać wielkość pięciu centymetrów. Jest także dość długowieczny. Osobniki tego gatunku dożywają nawet trzydziestu lat. Jego walory kulinarne są znane od czasów rzymskich. Również obecnie w tym celu jest pozyskiwany ze środowiska naturalnego, jednak z zachowaniem rygorów częściowej ochrony. Lokalnie jest częstym mieszkańcem starych parków i ogrodów. Odżywia się miękkimi tkankami różnych roślin, które rozdrabnia rogową tarczką. Winniczek ma nieco mniejszego od siebie kuzyna, ślimaka żółtawego. Spotkamy go w ciepłolubnych, otwartych siedliskach. To gatunek zamieszczony w Polskiej Czerwonej Księdze Zwierząt Zagrożonych i choć jest zaliczany do gatunków rzadkich i obserwowanych sporadycznie w sprzyjających warunkach, na przykład w czasie ciepłego letniego deszczu, potrafi zadziwić liczbą aktywnych osobników.
Oczy tej grupy ślimaków są osadzone na szczycie pary wciąganych czułek. W razie zagrożenia ślimak całe ciało wciąga do wnętrza muszli. Za takie nagłe znikanie w domku odpowiada silny mięsień wciągający, ale z wychodzeniem już się nie trzeba aż tak spieszyć. Ślimak się po prostu ze środka wylewa. By się upewnić, że zagrożenie ustąpiło, można dyskretnie wystawić najpierw jedno oko. Patrząc przez pryzmat wielkości, to na przeciwległym biegunie do dużych winniczka i ślimaka żółtawego są maleńkie poczwarówki. Mierząca niespełna dwa milimetry poczwarówka zwężona zajmuje bardzo specyficzne, wilgotne mikrosiedliska w turzycowiskach o glebie o dużej zawartości wapnia. Maleńkie ślimaki żerują tuż nad ziemią, na szczątkach obumarłych roślin. Nieco wyżej, na szuwarową roślinność, nawet do osiemdziesięciu centymetrów ponad podłoże, zapuszcza się poczwarówka jajowata. Jedna z największych spośród swoich krewniaczek, ma aż dwa i pół milimetra. Najchętniej zasiedla strefę roślinności w bezpośrednim sąsiedztwie wody. Uważa się, że ślimaki są powolne, ślimaczą się. Jednak obserwując poczwarówki wydaje się, że gdyby były naszej wielkości, to trudno byłoby nam dotrzymać im kroku, poruszają się nadzwyczaj szybko. Przedstawione poczwarówki są chronione prawem krajowym i Unii Europejskiej i tworzy się dla nich obszary Natura dwa tysiące. Specyfika ich występowania na małych, czasem kilkumetrowych powierzchniach stwarza ryzyko ich łatwego, czasem zupełnie nieświadomego zniszczenia. Melioracje, zabudowa czy bezmyślne zasypywanie łąkowych obniżeń i oczek wodnych jest niestety powszechną praktyką.
Łąki są bardzo bogatymi siedliskami. Żyje tu wiele gatunków ślimaków, bursztynki, błyszczotki, szklarki i wiele innych. Zbiorowiska ziołorośli na skrajach łąk i obrzeżach lasów zamieszkuje wiele niepozornych gatunków. Spośród nich wielkością i ładnym ubarwieniem wyróżnia się ślimak zaroślowy. Szczególnie licznie zasiedla ziołorośla w pobliżu ruin starych budynków. Podobnie wygląda zaroślarka, lecz do życia wybiera miejsca znacznie bardziej wilgotne, zwłaszcza w sąsiedztwie zbiorników wodnych. Na muszlach ślimaków można zaobserwować podłużne pasy, lecz nie są one stałym elementem. To cecha osobnicza i jest najbardziej zmienna, na przykład u wstężyków. Jedynym stałym wskaźnikiem przynależności dorosłego osobnika do gatunku jest krawędź muszli, tak zwana warga. Żyjący często w sąsiedztwie człowieka, w parkach, ogrodach, na cmentarzach, wstężyk gajowy ma wargę czarną lub brązową. I to jedyny pewnik, bo w kolorystyce muszli i ich paskowaniu wstężyki wykazują się niezwykłą fantazją. Wstężyk gajowy należy u nas do najpospolitszych gatunków. Natomiast jego bliski kuzyn wstężyk ogrodowy, którego charakteryzuje biaława warga, jest znacznie rzadszy i znany jedynie z kilku stanowisk w regionie. Murawy kserotermiczne i naskalne oraz inne siedliska o charakterze zbliżonym do stepów zasiedla jeden z większych krajowych ślimaków muszlowych, wstężyk austriacki. Przebywa zwykle wśród gęstych roślin. Gdy w upalne dni gleba nagrzeje się zbyt mocno, wspina się jak najwyżej na rośliny i przymocowuje kleistym śluzem, zamykając się szczelnie we wnętrzu muszli. Podobnie postępują także inne gatunki z rodziny ślimakowatych, na przykład ślimak żółtawy. Taka przerwa w aktywności jest nazywana estywacją. Zwykle trwa do zmiany pogody na bardziej sprzyjającą, najczęściej do nadejścia opadów deszczu. Nasz kolejny bohater to skrajny termofil. W tak upalnym i suchym miejscu jak gipsowe wzgórza trudno sobie wyobrazić zwierzę tak uzależnione od wody jak ślimak, a jednak występuje tutaj jeden z rzadszych ślimaków w kraju, ślimak żeberkowany. Pośród muraw ostnicowych łatwo zauważyć bielejące puste muszelki. Jednak by spotkać aktywnego ślimaka, trzeba mieć sporo szczęścia.
Korzystając z porannej rosy, ślimaki żeberkowane żerują na obielicach, niewielkich porostach. Innym, bardzo ciekawym gatunkiem, związanym z kserotermami, jest wałkówka trójzębna. Ciepłolubna roślinność na lessowych krawędziach dolin rzecznych jest przez ten rzadki gatunek chętnie zasiedlana. Odpowiednie warunki do życia wałkówki znajdują także w nieczynnych wapiennych kamieniołomach. Lasy utrzymujące stałą wysoką wilgotność są dla ślimaków atrakcyjnym miejscem. Leśne runo zasiedla wiele gatunków i jest ich tym więcej, im las jest naturalniejszy. Duża ilość martwego drewna stwarza idealny biotop. Na opadłych liściach pożywienia szuka szklarka. Runo przemierzają liczne świdrzyki oraz dość okazałe ślimaki czerwonawe. To dość powszechnie spotykany gatunek w lasach liściastych. Szczególnie ciekawa jest łuskowata faktura muszli tego gatunku. W ciepłych lasach grądowych pasma chęcińskiego można zobaczyć osobliwego ślimaka maskowca, którego muszla jest uzbrojona w kolce. Co prawda one z czasem się odłamują, lecz pozwalają się skutecznie maskować w otoczeniu osobnikom młodym. Ślimaki, poszukując optymalnych dla siebie warunków, często wykorzystują niesprzyjające wydawać by się mogło dla siebie miejsca. W mroku jaskiń znalazła dla siebie dogodne warunki drapieżna szklarka Draperno. I nie znalazła się tutaj przypadkiem, bo możemy ją spotkać w wielu świętokrzyskich podziemiach. Innym przykładem zdolności przystosowawczych jest ślimak ostrokrawędzisty, uznawany za gatunek leśny, jednak w regionie świętokrzyskim znalazł optymalne warunki w siedliskach otwartych, silnie przekształconych przez człowieka. Przez pewien czas uważany u nas za wymarły został odnaleziony na dwóch stanowiskach: w nieczynnym kamieniołomie i ruinach dziewiętnastowiecznej huty. W takich nowo skolonizowanych miejscach ślimaki przez pewien czas potrafią być bardzo liczne. Ślimak ostrokrawędzisty jest gatunkiem bardzo rzadkim w kraju i w naszym regionie. Łatwo go rozpoznać po charakterystycznej soczewkowatego kształtu muszli.
Liczba gatunków ślimaków występujących w regionie świętokrzyskim sięga dziewięćdziesięciu, aż szesnaście procent z nich uznaje się za element górski. Ze skalistym górskim krajobrazem jest związana piramidka naskalna. Spotyka się ją pośród wapiennych skał Pasma Chęcińskiego. Maleńkie, mierzące do dwóch milimetrów ślimaki żyją na niewielkich powierzchniach skał u wylotu jaskiń i dawnych górniczych sztolni Góry Miedzianki, gdzie prawdopodobnie gatunek ten przetrwał ostatnie zlodowacenie. Jednak najlepszym miejscem do poszukiwań gatunków górskich są Łysogóry, a w szczególności ich szczytowe partie, na przykład Łysa Góra i sąsiedztwo Świętokrzyskiego Klasztoru. Buczyny na stokach Łysej Góry zamieszkuje wałkówka górska, największa z krajowych przedstawicielek tego rodzaju. Jest u nas ślimakiem niezwykle rzadkim. Mimo znacznych rozmiarów, jej muszla osiąga długość do osiemnastu milimetrów. Znalezienie jej w środowisku naturalnym do najłatwiejszych nie należy. Ślimak ten najczęściej przebywa wśród mchów i opadłych liści. Jeszcze większym wyzwaniem jest odnalezienie przeźrodki kotuli, mieszkańca chłodnych górskich lasów. Muszla tego gatunku jest zadziwiająco mała i z trudem można ją zauważyć na końcu jego nagiego ciała. Pozwala to na penetrowanie niedostępnych dla ślimaków muszlowych zakamarków, co jest szczególnie istotne przy drapieżnym trybie życia tego niewinnie wyglądającego zwierzęcia. Przeźrodka kotuli jest w Górach Świętokrzyskich reliktem późnoholoceńskim, który dotarł tu w okresie okołolodowcowym i przetrwał późniejsze ocieplenie w chłodnym podłożu skał kwarcytowych. Należy do gatunków najrzadszych w regionie. W pobliżu zabudowań klasztornych można znaleźć okazałego ślimaka nadobnego o ciekawie ubarwionej muszli, nieco przypominającej muszle pospolitych wstężyków. Gatunek ten uważany jest za element karpacki. Żyje także na pobliskich łąkach, obrzeżach lasu i kamiennych murach. W sąsiedztwie klasztornej zabudowy znajduje się prawdopodobnie jedyne w Łysogórach stanowisko winniczka, lecz jego obecność w chłodnym górskim środowisku należy przypisać wielowiekowej obecności zakonników i ich kulinarnych upodobań w okresie postu.
Łysogóry i pasmo jeleniowskie charakteryzują gołoborza, usypiska skał kwarcytowych. Pośród głazowisk i w sąsiadujących lasach jaworowych żyje maleńka poczwarówka alpejska, gatunek borealno-górski. Jest tutaj bardzo liczna i łatwa do odnalezienia w dziuplach starych jaworów. Przez profesora Piechockiego, badacza świętokrzyskiej malakofauny, uznana została za gatunek charakterystyczny dla Łysogór. Ślimaki mają skromne wymagania życiowe. Niewielkie, odpowiednio wilgotne fragmenty środowiska naturalnego, gdzie znajdą pokarm i ważny dla ich biologii wapń. Ich dieta powoduje czasem konflikt z człowiekiem. Mimo znikomej szkodliwości naraża je na niechęć i chemiczne zwalczanie. Jednak pamiętajmy, że wiele gatunków dziś znalazło się na skraju wyginięcia. Ich nazwy wypełniają czerwone księgi i listy. Te potrzebują jednego – pozostawienia fragmentów siedlisk, w których bez naszej pomocy sobie poradzą. Myśląc o tych zagrożonych gatunkach, odkrywamy nowy sens znanego wiersza Jana Brzechwy. Mój ślimaku, pokaż rożki, dam ci sera na pierożki. Ale ślimak się opiera, nie chcę sera, nie jem sera.